Polskie Malediwy, czyli Park Grudek w Jaworznie. To urokliwe miejsce zachwyca turkusową wodą i krajobrazami, które przypominają egzotyczne wyspy. Pod taflą wody kryje się jednak zupełnie inny świat. Nurkowanie odsłania wiele tajemnic zalanego kamieniołomu. Na dnie zobaczyć można zatopiony statek, wojskowy samochód, Cadillaca oraz większość elementów niespodziewanie zalanej kopalni. Kopalnia przed jej zalaniem nie zdążyła wyciągnąć sprzętu na powierzchnię, a z powodu dużej ilości zaległych płatności odcięto prąd i pompy przestały osuszać wyrobisko. Widoczność pod wodą jest często znakomita, co pozwala w pełni podziwiać wszystkie zatopione elementy. Musisz wiedzieć, że problemy nie potrafią nurkować i wszystkie zostawiamy na powierzchni. Nurkowanie to idealny sport na fizyczną i psychiczną regenerację organizmu. Zwiększony wpływ tlenu na organizm działa leczniczo, a podwodny spokój przywraca równowagę naturalnej aurze. Jeżeli lubisz wodę i marzysz o odkrywaniu niezwykłych miejsc, zacznij nurkować z EdenSport. Abyśmy mogli zobaczyć się ponownie, zaobserwuj ten profil. Pozdro nurkowienia i do zobaczenia.